Siemaneczko, tutaj BoBiX na kolejnym odcinku z T N T Runa. Tak, dawno nie było odcineczka z T N T Runa, yy, bo, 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 bo w ogóle zapomniałem o tej serii, że jest taka seria, yy, a po poprzednim odcinku no naprawdę było zainteresowanie, dużo wyświetleń, dużo łapeczek, więc mówię, kurde, tak sobie popatrzyłem, jak startowałem filmy do playlisty i mówię, kurde, dawno nie było T N T Runa, ale ze mnie musi być ham, że nie nagrywam. Mm, I sobie zacząłem właśnie teraz e, to, na, mówię tak, mówię, że o dobra, nagram. <laughs> Dobra, nagram i zobaczymy, jak mi pójdzie po tym pewnym czasie. No już trochę spadłem i tutaj te przecinaki mi nadal przecinają całe życie na przecinkach. E, no ale, ale jest spoko, jak na razie, jak na razie idzie nam całkiem znakomicie. Hop, hop, hop. No i, i nagrywam ten film pod rząd, <laughs> jak poprzedni opening. Jeżeli jeszcze nie widziałeś openingu, to zapraszam cię do niego. E, zostawić łapeczkę w górę, udostępnić, oglądnąć, zobaczyć, jak tam wszystko mi dropło i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę supi. E, pyk, pyk. Ła! Nie, dobra, mogę skoczyć jeszcze. Ło! Ja spadłem cały klocek w dół jeden, znaczy się poziom. A ja pierdzielę. Oho, chłodzenie się włączyło. To jest bezczelne, no. To chłodzenie, dobra, pyk, pyk. No i oczywiście, jeżeli będzie pod tym odcineczkiem też dużo łapeczek w górę i wiecie, będzie zainteresowanie i tak dalej. I ten ham mi... O ja, ostatni poziom! O! Fucking! O, o, o. Będzie zainteresowanie, to oczywiście mm, kolejne odcineczki będą jak najbardziej i, będzie, i będą one częściej. Postaram się częściej już wrzucać, bo wiecie. T N T Run fajny, można sobie poskakać, jakieś akcje się dzieją, tak jak na przykład ten... Kurde, blaszko, no, bym przypierdzielił w coś normalnie zaraz, ale wszystkich pobudzę, no. No tak takie garnki stoją. Ja pierdzielę ten jeden ham bezczelny, ale byliśmy trzeci, byliśmy trzeci, trzeci, super kozacko. Winner, jakiś a, a, a są biker. Myśli, że jest biker i jeździ na rowerze, to, to taki skate trochę. No dobra, lecimy na kolejną tutaj e, arenkę. Trzy sekundki trzeba czekać, więc spoko. No, okej. No idziemy sobie ogarnąć tutaj kolejną arenkę, a ty możesz w tym czasie zostawić łapeczkę w górę. Mm, jeżeli odcinek się spodobał, dzisiaj wiecie, tak jest na, na spokojnie bardziej. O, jak ciemno, fajno, patrzcie, klimatyczna arenka. U nas dwadzieścia cztery osoby, że będzie taki trochę hardcore. Kozacko. Oczywiście na ten serwer nie musicie wbijać, bo na nim nie gram jakoś często, więc tam się nie patrzcie na to, jakie to jest I P i tak dalej. Eee, gramy tylko na vertez kropka p l eee, i tylko tam na jednych serwerach nie gramy. Tam też niedługo będą inne minigierki, więc spoko. Z tego co wiem, yy, Minecraft Party będzie jakoś za pewien czas, więc też super. Będzie Minecraft Party częściej, częściej będzie, o wiele, wiele częściej. Bo też się wam seria podoba. Jak mówię, wszystkie serie jakie patrzę, takie wiecie, co wrzucę, to sobie patrzę, czytam komentarze, jeżeli się podoba, to mówię, a okej, no to dobra, to z tego sobie dzisiaj nagram. Albo na grupie też się was pytam, yy, z czego byście chcieli odcineczek. Hopla, a chyba go przeciąłem. Ale ze mnie przecinak jest, ale ze mnie przecinak, oj, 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 oj.
Supi, naprawdę to wygląda na, na shaderach, no kurde, blaszka, y, na moim wooden P C by to kurde nie poszło, a tak to wszystko pięknie działa, więc super. O, hopla, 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 hopla. I widzicie, zero, jakiś ścinek, od razu przyjemniej się te odcinki ogląda. Eee, z tego co zauwa-, zauważyłem, nie może, bo, bo ci laguje, no, no niestety, ale spoko, niedługo będzie nowy P C, e, więc już będą takie odcineczki na co dzień. Nową kamerę sobie ogarnę, bo na tą, no nie narzekacie, ale mnie to denerwuje, że wiecie, jak robię jakieś przybliżenie czy coś, e, to, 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 to jest tak brzydko, wy-, to wszystko brzydko wygląda, a nagrywam od razu w programie, jest, e, właśnie ustawienia do kamery, to sobie je mam, e, i nie nagrywam jakoś osobną, bo do, do komputera zawsze podłączałem, to mi bardziej lagowało. Nie wiem dlaczego, może jakichś sterowników nie wiem czy czegoś, ale mi wszystko bardziej lagowało, jeżeli miałem ją podłączoną. A, a! Jeszcze odcinki nagrywałem jakieś, wiecie, bo program to też trochę zżera. Zapomniałem o technice, której, no idź BoBiX spokojnie, dopiero jak ktoś koło ciebie jest, to, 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 to spierdziela. Ja tak to trzymaj się tutaj gdzieś boczku, jak z boczku. Yy, plus dwa końsy, kozacko, dwanaście końców zarobiliśmy. Super. <clears throat> Kozacko, kozacko. Pyk, pyk. Przypominam o, o grupie na Facebooku BoBiX Królow Boja Bobixa, em, gdzie właśnie piszemy sobie tam jakieś różne, różne rzeczy, jakieś różne memy są. E, właśnie pytanie, co chcecie, żeby nagrać, bo, e, no na fanpage'u jest strasznie mała aktywność. Jeżeli wiecie, dałoby radę, to tam możecie, e, się ingerować, e, angażować, cokolwiek, e, jak to się tam, cokolwiek mówi. Ale ma fajny skin! Kurde, kozacki. Też niedługo będę zmieniał skin. Oczywiście na kowbojski, bo oczywiście, no jak to, y, szeryf, kowboj, y, nie może mieć, y, może być ze skinem, y, jakiegoś budowniczego, co ja, no, ja, ja budować nie umiem w Minecraft, a mam tutaj skina Boba budowniczego. Mm, no ale cóż, wie, po czterech albo czterech latach, kurde, w końcu pomyślałem, a może zmienię skin? Może zmienię skin? <laughs> Ostatnio zmieniłem sobie na próbę skin, to wszyscy mi pisali, że jestem jakąś podróbą, e, i sobie nick zmieniłem, bo teraz jest taka opcja i BoBiX zmienił nick i właśnie spadł! Kurde, blaszka się zagadałem i teraz będzie dziewiąty, a jesteśmy cały czas w top, w top, w top, w top, w top dziesięć. Kozacko. E, kto tutaj jeszcze został? Jakiś helper nawet tutaj gra. Jakiś helperzy. Patrz, nawet administracja tu gra fajnie. Kozacko, że tak wiecie, ingerują. Hop! E, o, nie to, nie to. Tutaj idziemy, idziemy dalej. Dobra, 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 dobra. Kozacko. I kolejną arenkę jakąś taką, co jeszcze jej nie było. Kłe, łe, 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 tutaj.
Eee, patrzcie. Jakieś inne T N T Games, ej, ale fajne. Chociaż to mi bardziej z początku przypominał... O, ale kozackie. Najbardziej przypominał, że tak powiem, kurczę... Um, już zapomniałem, jak ta minigierka się nazywa, tą taką drugą, co też nagrywałem. Właśnie też była taka arenka i to jest strasznie podobne. Ej, tu też nie graliśmy, więc nowa arena, jakaś fajna, musi być. Masakra. Kozacko, kozacko. Eee, no, to, to się musi podać. Dobra, czekamy, aż tutaj wszyscy gracze wbiją. Tutaj na arenkę. Mm, I zaraz się widzimy. Będzie cięcie, jednak będzie cięcie, bo bez cięcia się nie obędzie. Okej, jedenaście sekund do startu. Możemy już zaczynać. Kozacko, kozacko. No długo trochę się poczekało na tę arenę, z dwudziestu czterech graczy, więc spoko, więc chyba ją dość szybko przegram, jeżeli tam nie ma na dole jakichś innych poziomów. Wow, jaka wielka, ej, to jest jakieś inne T N T, pomyliłem się z T N T tagami. O ja pierdziu, o ja pierdziu, dobra, macie taki bonusik na odcinku. Macie bonusik na odcinku na koniec. Mówiłem, że coś mi tutaj nie pasuje. Dopiero teraz się skapłem, że to jest T N T tag, a nie T N T Run. Bobix, ty jesteś normalnie Bieszczady jakieś masz w głowie. Ja pierdzielę. Ale przecież muszę dawać te, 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 te T N T. Ja nie mogę z tym tak biegać. Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, zapomniałem! Masz! Uciekaj szybko, Bobix. Uciekaj, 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 uciekaj. Hopla. O, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Dobra, pięknie, kozacko. O, tam jest jakiś ziomeczek. Cześć, kolego. Nowy? A chyba mnie nie widział. Ale ze mnie assassin. Assassin's Creed. Kurde, Assassin Bobix. Wow, ja pierdzielę. Mówiłem, że coś mi nie pasuje, jakoś taka... Za, za, za fajna była ta ręka, taka mi się bardzo podobała już ona. A że się nie popatrzyłem tam na bok, no to macie bonus, więc dla wytrwałych jest oczywiście bonusik. Eee, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać bonus, jej, <laughs> jej, bonus, coś takiego. I ja będę wiedział, kto dotrwał do tego odcinka i kto jest super ekstra widzem. Wszyscy jesteście super ekstra widzami. E, tu bez blizania dupy Bobix, bo, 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 bo wiesz. <laughs> E, ale dla tych najbardziej wytrwałych zawsze coś się fajnego znajdzie. Hopla. Pyk, pyk, pyk. Dobra, kozacko. E, biegam sobie na luzaczku. Nie dostałem jeszcze T N T, zaraz dostanę, bo już o tym wspomniałem. Ach, takie zawsze, jeżeli mówicie, ale mi super idzie, no to nagle, o dup, coś się stało i jednak przegrywacie, no. Takie życie, nie jesteśmy w Madrycie, jesteśmy w Polsce, gdzie są nasze piękne Bieszczady, do których pewnie kiedyś pojadę.
Zrobię sobie zdjęcie, nagram jakiegoś vloga. <laughs> Więc, więc super, ale pewnie dzisiaj w jakieś wakacje, najlepiej wakacje, żeby była jakaś piękna pogoda, a nie tak jak teraz. Znaczy, jest piękna pogoda, lubię zimę i tak dalej, ale wiecie. Bieszczady tak się bardziej kojarzą, kurczę, w sumie no, z jakąś ładną pogodą. Jak tak patrzyłem na, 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 na gogle, to one pięknie wyglądały! Ja pierdzielę. Ty, ty monster, ty myślisz, że, że co? Że jesteś jakiś super? Hop. Taki popuś monster. A ja popusia nie lubię. What the fuck? Ty co to było? Jakiś kulkę śnieżną dostałem. O ty, ty, ty gnojku! Chodź tu! Patrzcie, no będę się z nim bawił w berka jakiegoś. O ty! Masz w ostatnim, ostatniej chwili! Ja, wybuchnął mnie jeden, a na nas jeden wybuchł mnie, cokolwiek to ma znaczyć. Ja pierdzielę, no wy, wybuchnął mnie, wybuchnął Bobix, twoje słownictwo jest takie ubogie, jak, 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 jak imigranci. Nie są ubodzy, mają smartfony. Dobra, nieważne, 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 ale tą... Ej. A, bo my po takim czymś latamy, dobra, czyli tutaj jest ta kulka, a nigdy tego jeszcze nie widziałem. Dobra, krótki odcineczek, bo odcineczka w sumie nie było dawno i chcę zobaczyć, czy nadal podoba mi się ta seria. Jeżeli tak, pamiętajcie, zostawiajcie łapeczki w górę, im więcej łapek w górę, tym częściej będzie odcineczek. Jeżeli się uda, będzie czas, ja będę miał czas, to pewnie weźmiemy kogoś innego i, i w dwójkę możemy nagrać, w trójkę, czwórkę, piątkę, dziesiątkę z innym jakimś youtuberem. To oczywiście też piszcie w komentarzach, z kim byście chcieli nagrać, żeby nagrać jakiś odcineczek właśnie z Minecraftów, to ja się postaram i pewnie jak będzie jakiś czas, oboje będziemy mieli czas, czy no, ekipa będzie miała czas, to coś nagramy. Okej, ja się z wami żegnam, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na grupę, na Instagram, Snapchat, naszą klasę, której nie mam, ale pewnie mnie znajdziecie jakoś. <laughs> Nie no, konto usunąłem tak naprawdę, na, na, na tej naszej klasie już, już nikt nie korzysta, więc też usunąłem. E, no, ja się z wami żegnam, na razie, cześć, dziesięć ka widzów i, i, i specjal, <laughs> hehe.